Dniach dotarły do nas zaskakujące informacje o nowym potencjalnym nabytku Federacji Fame MMA. Mamut Muradow to 34-letni zawodnik MMA pochodzący z Uzbekistanu, który jeszcze w tym roku toczył walki dla UFC, po czym przeszedł do czeskiej organizacji Oktagon, w której kilka dni temu zwyciężył ze znanym z polskiej federacji KSW Scottem Askamem, a już wkrótce dał się sam zainteresowany w wywiadzie dla czeskiego portalu eSport, cytując:
Ej, powiem wam, że naprawdę za rzeczy robią teraz ludzie w Fejmie. Mega dobry transfer. Mega dobry transfer. A kto to jest?
Zawalczę, ale nie mogę jeszcze powiedzieć, kto będzie moim rywalem. Nie zamierzam brać udziału w trash talku. Idę tam tylko na walkę, która nie będzie liczona do mojego zawodowego rekordu. Zawalczę 3 rundy po 3 minuty i dobrze zarobię. To będzie jedna z największych wypłat w mojej karierze. Podpisałem kontrakt z Fame MMA, zanim zawarliśmy umowę z Oktagonem. Priorytetem są jednak wyzwania sportowe w Oktagonie. Nie muszę aż tak chudnąć przed listopadową walką, a mam niezłe warunki. Dostanę kilka milionów za 3-rundowy sparring, tylko
Czemu on ma nazwisko Muradow, a mówi po polsku? To jest jakiś Czeczen, tak?
głupiec by tego nie przyjął. Warto w tym miejscu zaznaczyć, że Muradow, mówiąc o kilku milionach za walkę, mógł mieć na myśli korony czeskie, a jedna bańka w tej walucie w przeliczeniu na złotówki daje około 170 tysięcy złotych. Potencjalne przejście Uzbeka do Federacji Fame na pierwszy rzut oka wydaje się dość nieoczywistym wyborem, ponieważ przede wszystkim, jak sam przyznał, nie zamierza dymić i skupia się na aspekcie sportowym, przez co siłą rzeczy staje się mniej atrakcyjny dla sporej części odbiorców. Ponadto w Polsce jest on raczej mało znaną osobą poza środowiskiem MMA, w związku z czym mogłoby się wydawać, że nie ma za bardzo czym zachęcić widzów do zakupu pay-per-view. Jeśli jednak bardziej zagłębimy się w jego postać, to możemy dostrzec co najmniej kilka atutów cennych dla Federacji Fame. Po pierwsze, Muradow jest głośnym nazwiskiem na światowej scenie sportów walki, o czym świadczy chociażby liczba jego obserwujących na Instagramie, wynosząca ponad 2 miliony. Posiada on również mocną pozycję w światowym MMA, o czym świadczy fakt, że dobrze radził sobie w największej na świecie sportowej organizacji i zakończył z nią przygodę z przyzwoitym bilansem 2 porażek i 4 wygranych. Niemałe zasięgi międzynarodowe połączone z mocną pozycją sportową na całym świecie zapewne przełożą się na przyciągnięcie nowej grupy odbiorców do Federacji Fame i zapewne zrobi się o niej głośniej poza Polską. Co więcej, wygląda na to, że obecnie w polskiej branży sportów walki mamy do czynienia z sytuacją bez precedensu, jeśli chodzi o transfery, ponieważ Fame rzekomo sięga po uznanego sportowca światowej klasy, a Federacja KSW po kontrowersyjnego freaka. Kilka dni temu największa polska organizacja sportowa ogłosiła bowiem na swoich mediach społecznościowych, że na gali numer 99, która odbędzie się w Ostrawie, zawalczy niejaka Hanka Gelnarowa, a więc czeska zawodniczka, która zasłynęła z występów w tamtejszym reality show, a następnie stoczyła 4 walki we freakowej federacji Clash of the Stars, która określana jest czeskim odpowiednikiem Fame'u, jednak biorąc pod uwagę poziom kontrowersji i patologii, do jakiej tam dochodzi, bardziej przyrównałbym ich do Prime'u.
Po kogo? Kto to kurwa jest?
To właśnie na gali tej federacji doszło m.in. do spsikania zawodnika gazem pieprzowym prosto w twarz na programie typu Face to Face. Sama Gelnarowa również ma swoje za uszami, a przed jej ostatnią walką wybuchł niemały skandal spowodowany tym, iż wrzuciła ona na swoje Instastories nagrania, na którym wraz z grupką znajomych hajlowała do niemieckiej wojskowej pieśni. Nagranie z tego incydentu szybko usunęła i przeprosiła, tłumacząc się, że nie wiedziała, co
Kurwa, no akurat za to zachowanie, które tutaj przedstawiła, wydaje mi się, że u Sergiusza miałaby dozgodny szacun, ale wydaje mi się, że w takim razie ta nie zawalczy, bo pewnie KSW sobie nie pozwoli na kontrowersję.
Co oznacza ten gest. We wtorek Kasjusz Don Kasjo Życiński opowiedział na swoim Instastories o dość nietypowej sytuacji, która spotkała go w saunie. Mianowicie trafił on na homoseksualnego mężczyznę, który w pewnym momencie zaczął się onanizować w jego towarzystwie. Życiński nie pozostał rzecz jasna obojętny i ostro zareagował.
Masakra, jakiego teraz geja perfidnego spotkałem na saunie. Ty chłop, kurwa, na saunie zaczyna walić konia przy mnie. Pogoniłem go także i powiedziałem obsłudze, że jeszcze raz go spotkam i go.
W poniedziałkowy wieczór odbył się podwójny face-to-face przed
Ja Nie, ten Kasjusz to jest strasznie egoistyczny. Bo ja mam takie pytanie, tak stary. W życiu trzeba mieć trochę serca. Jeżeli ktoś waliłby do mnie konia, to ja bym mu nie przeszkadzał. Dlaczego mam mu nie sprawić przyjemności robieniem niczego? Niech sobie zwali. Homofobia w tym kraju jest straszna, naprawdę.
galą Fame the Freak. W pierwszym panelu wystąpili bohaterowie nowo ogłoszonego zestawienia, którymi okazali się Daro Lew oraz Guzik, a więc zawodnicy, którzy od dłuższego czasu mają ze sobą na pieńku i chociaż już podczas odbywającej się ponad pół roku temu gali Fame Reborn doszło pomiędzy nimi do małych rękoczynów podczas śniadania.
Ja ogólnie mam ambiwalentne podejście, bo z jednej strony jak widzę, w jaki sposób kobiety z takim zaangażowaniem, kurwa, biorą chuja do mordy, to sam czasami się zastanawiam, czy nie spróbować, bo musi w tym coś być zajebistego, stary. Nie bez powodu dziewczyny, mimo że się dławią, to z uśmiechem na twarzy, kurwa, ciumkają loczka. No coś w tym musi być.
Hej!
Co, cwaniaku, chodź.
Nie!
Nie, nie, nie! Dobra, mordo, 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 mordo.
Ej, panowie! Nie, ej, panowie!
Ty kurwo do
Dalej, dalej.
Jest to jednak stricte freakowy konflikt, nie podszyty żadnymi osobistymi zatargami, a po prostu zwykłą obustronną niechęcią.
mnie.
Ogólnie rzecz biorąc, cały pierwszy panel odbywał się pod znakiem ciągłych wyzwisk i kłótni, raczej o względnie błahe tematy dotyczące głównie poprzednich konfrontacji obu panów. Inicjatorem dymów był zwykle Daro, który w swoim stylu co chwilę starał się podkręcić atmosferę i co chwilę wbijał szpilki rywalowi, używając do tego głównie
A ja mam takie pytanie, tak ogólnie to Daro po prostu stracił formę bycia zabawnym starszym panem? Czy on po prostu zawsze był takim, kurwa, cringe'owym bezbekiem, ale to do pewnego momentu nas bawiło? Bo ja kurwa nie wiem, co się stało. Albo on naprawdę zatracił formę, albo to przestało być śmieszne już.
kilku wcześniej najwyraźniej wyuczonych i przygotowanych tekstów.
Powiedz
Kiedy on był zabawny? On był dla mnie w kurwę zabawny, tak szczerze. Znaczy nadal, jak sobie pomyślę, że ten facet ma 50 lat i takie dyrdy małe gada, to nadal mnie to bawi na swój sposób, ale bardziej mnie żenuje, a kiedyś mnie to bawiło.
kurwa prawdę, mitomanie jebany, mitomanie.
Kto tu jest kurwa mitomanem?
A znasz takiego piłkarza kurwa z Brentford?
Jakiego?
Kao mitoman. To kurwa mi przypomina ciebie kurwa.
Kurwa, to debil jebany.
Kurwa.
No.
Kao mitoman.
Kało mitoman, no.
Kao mitoman. Ty mi go kurwa przypominasz.
No. No to dobrze.
Kao mitoman, kurwa. Pierdolisz jak pojebany mitoman, kurwa.
No dobrze, no dobrze, dobrze, no już no.
Kao mitoman, kurwa. Kao mitoman, kurwa. Jesteś pierdolonym mitomanem.
Głupio, bo jak zresztą za rzeczy.
To powiedz, że jesteś jebanym mitomanem pierdolonym.
Ale nie powtarzaj się. Twój repertuar, kurwa, słów.
No powiedz, że jesteś. Kao mitoman, kurwa, z Torunia.
Dobrze, twój.
Pierdolony mitomanie.
O, teraz tak.
Pierdolony mitomanie.
I dawaj dalej.
Kao mitoman z Torunia.
No i dalej, dalej, dalej.
No. Toruński mitoman.
Czerwony Peugeot, tak?
Kurwa mać.
Czerwonego Peugeota ma? Tak, to nieważne.
Pierdolony mitoman toruński.
Cały czat pyta, Darku, co to znaczy mitoman?
Mitoman?
No.
No to jest on.
Daro nie ograniczał się jednak tylko do prowokacji słownych i kiedy w trakcie intensywniejszych wymian zdań puszczały mu nerwy, nie omieszkał raz potraktować guzika lekkim uderzeniem z otwartej ręki, a kolejnym razem oblać go wodą. W drugim panelu udział wzięli Robert Pasut oraz Paweł Jóźwiak, który na pierwszy rzut oka jest w wyraźnie gorszej formie fizycznej od swojej ostatniej walki i wyhodował tak zwanego Maćka, co od razu wytknął mu Sutonator.
Ale ci cycki dyndają, kurwa mać.
No bo klatę robi.
Pierdalaj. Opierdala się, opierdala się grubas jebany, nic nie trenuje.
Dobry wieczór, witam.
Jóźwiak w reakcji na regularne szpilki nawiązujące do jego zwiększonej tkanki tłuszczowej w końcu przyznał, że jakiś czas temu zszedł z cyklu sterydowego i to mogą być właśnie tego efekty.
Może wyglądam trochę gorzej, bo
Jeszcze masz...
Ale to też takie pierdolenie, zszedłem ze sterydów, więc wyglądam gorzej, bo to też jest kurwa mega duże zakłamaństwo. To nie jest tak, że jak schodzisz kurwa z bomby, to nagle wyglądasz jak dzieciak. To jest tak, że ludzie najczęściej schodząc z bomby, schodzą jednocześnie z bomby, z treningów i z diety. Jak nagle wpierdalasz kurwa fast foody, nie podnosisz ciężaru czy jakiegoś tam ruchu, nie masz, nie wiem, kurwa bokserskiego, to normalne jest, że cię kurwa zaleje jak kurwa, jak dziwkę na pornolu. Dlaczego Pasut siedzi w kaftanie? Dobra kurwa, ale że ty jeszcze o to pytasz, to jestem w ciężkim szoku. Ty widziałeś, co Pasut gada?
sterydów już nie biorę od pół roku i dlatego ja mam
A na jaki...
Panel z Pawłem oraz Robertem w roli głównej, podobnie jak ich poprzedników, również opierał się przede wszystkim na dymach, do których panowie zdążyli nas już przyzwyczaić, poprzez regularne wyzwiska oraz rękoczyny, do których wcześniej pomiędzy nimi dochodziło. Pomimo że podczas programu kilkukrotnie doszło pomiędzy nimi do niewielkich rękoczynów i prawie zdemolowali oni studio, to i tak zdecydowanie największym echem w programie odbiły się kontrowersyjne wypowiedzi, które oczywiście nie mogły paść z ust nikogo innego jak Roberta Pasuta. Pierwsza z wypowiedzi, która wzbudziła lekkie poruszenie, dotyczyła powodów, przez które Pasut przyszedł do programu lekko przeziębiony. Sutonator bez ogródek i ze śmiertelnie poważną miną przyznał, że zaraził się od dealera, który sprzedawał mu używki i do końca podtrzymywał, że ta historia nie jest żadnym żartem.
Zaraził mnie dealer.
Jaki mam stosunek do Prime'u teraz? Może powiem, jaki mam stosunek do wszystkich federacji, tak uczciwie. Wszystkich pierdolę, jednych trochę bardziej, drugich trochę mniej. Jak płacą pieniądze, to przychodzę i biorę pieniądze. Odchodzę i tyle. Dla mnie nigdy żadna federacja nie będzie koleżeńsko nastawiona. Wszystkich mam ich w chuju. Jak chcą płacić, niech płacą. Ja zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby dobrze rozpromować event. Za to mi w końcu płacą, ale kolegami nigdy nie będziemy. I tyle.
Kiedyś myślałem, że da się być w relacjach koleżeńskich z jakimiś federacjami, dzisiaj już wiem, że się nie da. Ci ludzie zawsze powiedzą ci to, co chcesz usłyszeć i będą cię po prostu eksploatować tak długo, aż będzie to dla nich opłacalne. I to działa w dwie strony. Trzeba mieć tego świadomość.
Ciekawe.
Kupowałem mefedron i mnie zaraził grypą dealer. I ja myślałem, że on tak źle wygląda, bo on jest w ciągu, nie? I się okazało, że on był chory.
Ty oczywiście żartujesz.
Więc w tym momencie nie. Więc zdrówka ci życzę, mam nadzieję, że się nie spotkamy więcej.
To nie wychodź z tego kaftanu jednak.
Kolejna opinia, która mocno podzieliła internautów co do jej słuszności, dotyczyła podejścia Pasuta do przemocy wobec kobiet. Robert po przytoczeniu kulis ze streama, kiedy to pluł się z inną streamerką na ulicy, o czym mówiliśmy ostatnio, oznajmił, że według niego całkowicie zasadne jest oddanie kobiecie w momencie, gdy jest się przez nią zaatakowanym.
Panowie, jeżeli macie w domu pierdolniętą laskę, która was bije, pluje na was, szarpie, to po pierwsze musicie jej kurwa oddać i się nie bójcie konsekwencji, bo to nie jest tak, że kobiet się nie bije. Jak ona kurwa szmata zaczyna, to jej kurwa musicie oddać, bo musicie bronić swojego honoru. Bo teraz się zrobiło tak, że kurwa równouprawnienie, ale jak kurwa ona cię uderza, ty jej wyjdziesz, to nagle ty jesteś ten gorszy. Ja jej powiedziałem tak, uderz mnie, to cię kurwa tu zajebie. No i na szczęście to zadziałało.
Co ciekawe, Federacja Fame błyskawicznie odcięła się od takiego stanowiska, zaznaczając, że są przeciwnikami jakiejkolwiek przemocy domowej, z czym
A mówicie, że ma rację, k***a, to zależy, stary, słuchaj, bo jakby, patrz, idziesz sobie ulicą, nie? Idziesz sobie ulicą, jakaś dziwka cię atakuje, no to wypierasz, kurwa, listwę, wiadomo. Ale jak ci bije dziewczyna, kurwa, w chacie, to jaki jest sens robienia z nią codziennie walk MMA, kurwa? Zamiast tego to łapiesz, kurwa, za kudły i wypierasz ją z mieszkania i tyle. I mówisz hello, kurwa, hello, wypierdalaj spać, kurwa, na klatce schodowej. Po prostu rozchodzisz się z taką osobą, a nie się z nią napierdalasz, bo to sensu nie ma. Zajebać to można komuś, kto cię jednorazowo atakuje. Wiesz, w samoobronie. Akurat Natalia wie, że musi uważać, bo Rafciu jest groźny.
zresztą Pasut też się zgodził.
Jak coś, to słuchajcie, stop przemocy domowej, my się pod tym nie podpisujemy, to jest opinia tylko i wyłącznie Roberta.
Tak. No, stop przemocy domowej, zgadzam się, jak kobieta bije faceta, to tak nie powinno być.
W poprzednim odcinku przytoczyliśmy
<laughs> Dobra, ale to było nawet zabawne, jak powiedział, że jak kobieta bije faceta, to tak nie powinno być. <laughs> To akurat było śmieszne. No nie powinno tak być, to się zgadzam. <laughs> Tak nie powinno być i chuj.